Dzisiaj e, mycie napędu i ogólnie z serii wiedz, że coś się dzieje, bo znowu, znowu jakieś dziwne odgłosy zaczynają takiego stukania, pukania dochodzić e, z napędu, więc muszę wszystko posprawdzać, o co tu chodzi. Prawdopodobnie obawiam się, że znowu łożysko e, zębatki zabieraka e, mogło paść, ale to niebawem wyjdzie, jak wyczyszczę napęd. Zabieram się za, za czyszczenie, dużo piachu widać, dużo żwiru tutaj dookoła. Sama zębatka z siebie. Wyczyszczę to, to poruszę, ale, ale nawet widać resztki tego tawotu, co nakładałem jakiś czas temu. Dobra, wyczyszczę wszystko, pomierzę luz na łańcuchu i będę wiedział, co dalej. Wygląda trochę lepiej, ale muszę poszukać pędzelka, bo nie mam szczotki. No, zębatka i zęby mniej więcej tak wyglądają. Nie zaglądałem tutaj do zębatki od czasu, kiedy ją założyłem, ale nie ma luzów na wałku zdawczym. Zęby też nie wygląda na to, żeby aż tak mocno się już zużyły, ale jeszcze muszę dokładnie to wszystko doczyścić. Dobra, znalazłem taki pędzelek, który używałem do czyszczenia, ale nie łańcuchów, tylko po prostu pyłków różnych. No, zaryzykuję. Poświęcę go do tego celu. No, takie zgrubne czyszczenie, bo nie mam dobrej szczotki i czasu, żeby dzisiaj zająć się tym dokładnie bardzo. Ale widzę, że... Znaczy tutaj w samej zębatce i samym wałku zdawczym w tej okolicy nic dziwnego nie, nie widzę, nie wyczuwam. E, prawdopodobnie zaraz będę mierzył dokładnie łańcuch, ale chyba jest nierówno wyciągnięty i jeszcze postaram się zobaczyć to łożysko. Póki co. Mam jeszcze... O, trochę brudny jestem w smarze. Eee, I mam dosłownie jeszcze Godzinę dwadzieścia, żeby cokolwiek tutaj móc podziałać. Więc sprawdzam, bo <laughs> auto jak stało, tak i stoi na koziołkach. Ciągle czekam na, na ten stycznik do rozrusznika, który miał przyjść na początku tygodnia, a jest już piątek i jeszcze ciągle go nie ma. I to składam osłonę i zabieram się za sprawdzanie. Pasujesz? Coś cię tu blokuje? Nie, tak powinno być. I zabieram się za sprawdzanie łożyska i napędu. Delikatnie, z wyczuciem, bo tu nie trzeba żadnej dużej siły. I tak jak było. Dziesiąteczka. Ajajaj. I jak powtarzam, to nie jest tak, że ja uwielbiam majsterkować. Chociaż trochę tak jest, że lubię, no ale, ale nie w takich warunkach, kiedy godzina policyjna na parkingu bez garażu, bo to jest bardzo słabe robienie czegokolwiek, gdy nie można tego porządnie odstawić na później. No i podnośnik samochodowy podtrzymujemy, odkręcam, zrzucę koło i zobaczę te łożysko, bo coś mnie niepokoi po prostu w tym. No nie ma luzu. Więc szukam dalej. Teraz sprawdzę łożyska koła tylnego. Dobra, no niby nie jest tak luźno, idealnie, perfekcyjnie jakbym chciał, ale się obraca i nic nie, nic nie strzela. Rdzy, rdzy, tak jak poprzednio, też nie widać. Więc chwilowo z kołem mógłbym powiedzieć, że dam sobie spokój. Wyczyszczę, składam, poluzuję łańcuch i jeszcze raz pomierzę to wszystko. Bo coś jest, coś jest nie tak.
Znalazłem to, co podejrzewałem, bo na razie jest podniesiony motocykl, żeby można było kołem swobodnie kręcić i ośka jest poluzowana, ale to nie zmienia faktu, że teraz mam napięty mocno łańcuch. Kręcimy, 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 kręcimy. A tu jest już taki luz, jakbym chciał, mniej więcej. I z tych moich pomiarów wyszło, że jest różnica około dwóch centymetrów. A to jest bardzo dużo, ponieważ teraz poluzowałem ten łańcuch, żeby w tym miejscu, gdzie jest najbardziej napięty, był luz taki, jak jest zalecany w serwisówce. To teraz w miejscu najluźniejszym jest około sześciu centymetrów. I to jak serwisówka mówi, uwaga, luz nie może być większy jak sześć centymetrów, ponieważ grozi to uszkodzeniem dołu ramy. Czyli w tym momencie mm, może trzeć o, o dół ramy. No w każdym bądź razie to się kwalifikuje do, do wymiany, e, ale nic z tym nie mogę zrobić prędko. Muszę z tym żyć przez jakiś okres, a dlatego, że najpierw muszę uruchomić samochód, muszę mieć jakikolwiek pojazd sprawny, żeby móc drugi pojazd regenerować. I jeszcze te nieszczęsne przesyłki części, bo gdy zamówię te części, to trzeba czekać na przesyłki, a znowu chciałbym mieć zębatkę K K bike na wałku zdawczym, dlatego muszę zamówić. To skomplikowane, bo ta zębatka jeszcze, jeszcze się zupełnie nie zużyła, a nie będę nowego łańcucha wrzucał na, na tą zębatkę, bo tylna zębatka już jest troszeczkę wypracowana, więc muszę cały napęd zorganizować, a tą zębatkę zostawię sobie na czarną godzinę. Chyba. No tak. Więc za jakiś czas czeka mnie kolejna operacja. Tak samo jak i opony. Opony też się kwalifikują, siedzenie się kwalifikuje. Krótko mówiąc, kwalifikuje się wymiana większości motocykla. Już mam przewody paliwowe. Nieoryginalne, ale wyglądają w miarę ok.
Hmm. Dużo pracy, dużo pracy. A godzina policyjna ogranicza swobodę w działaniu. Dobra, już ten specyfik czyszczący łańcuch troszeczkę wysechł, troszeczkę go wytarłem i pora nałożyć trochę smaru. I teraz zrobię to tak prawidłowo jak wszędzie. Każda instrukcja to wskazuje, żeby, żeby znowu nie było, że pryskam z zewnątrz tutaj, bo jest mi wygodnie. No teraz po czyszczeniu to nigdy nie stanowiło problemu, no ale instrukcja mówi, że tak od wewnątrz należałoby to smarować. No i dobra. Jest nasmarowany. Widać, jak ten łańcuch pracuje nierówno. Jaki ma luz. Nierówny. No. Okej. Składam, bo zostało dziesięć minut. Wszystko. I zamawiam napęd. Powinno być tak. Trzymajcie kciuki, dajcie łapkę, bo ostatni miesiąc to normalnie fatal error z dnia na dzień, ale to znaczy, że coś się niebawem zmieni.